Witajcie ciekawcy! Słyszeliście już o aferze dotyczącej stacji TVN i członka koreańskiego zespołu BTS, Jungkooka? O co chodzi? Dlaczego Dzień Dobry TVN ma problemy w związku z wypowiedzią o piosenkarzu i zostało skarżone o brak szacunku i rasizm? Czy pomimo oficjalnych przeprosin stacja poniesie jakieś konsekwencje? I najważniejsze, kim jest chłopak, którego postać wzbudziła takie kontrowersje i poruszenie? Zostańcie z nami do końca, ale wcześniej nie zapomnijcie o lajku oraz subie. Śniadaniowa ramówka, czyli Dzień Dobry TVN nie po raz pierwszy naraziła się widzom swoimi wpadkami. Najwięcej z nich zaliczył chyba Filip Hajzer, jednak tym razem lawina krytycznych komentarzy spadła na Annę Kalczyńską i Andrzeja Sołtysika. Co więcej, sprawa zyskała niechlubny międzynarodowy rozgłos, a stacja TVN została oskarżona przez Koreańczyków o rasizm i wyśmiewanie innych kultur. O co poszło? W studiu śniadaniówki, której gospodarzami byli Anna i Andrzej toczyła się dyskusja na temat kanonów piękna oparta o tegoroczny ranking 100 najprzystojniejszych mężczyzn, na świecie przygotowany przez TC Kandler. Na pierwszym miejscu prestiżowej listy znalazł się Jungkook, 22-letni wokalista i członek najpopularniejszego koreańskiego zespołu, czyli BTS. Drugie miejsce zajął zaś szwedzki youtuber Felix Kielberg, znany jako PewDiePie, a trzecie kanadyjski wokalista Sean Mendes. Wyniki zestawienia okazały się być bardzo zaskakujące dla prowadzących, którzy pozwolili sobie na oceny wyglądu koreańskiego wokalisty i tym wywołali oburzenie fanów BTS. Ale zanim przejdziemy do sedna wyjaśnijmy kim jest Jungkook. Chang Chang Kook, znany jako Jang Kook, to urodzony w 1997 roku wokalista koreańskiego boysbandu BTS, czyli najbardziej popularnego boysbandu zbierającego nagrody muzyczne zespołu z milionami fanów na całym świecie. Członkowie BTS są jedną z najbardziej rozpoznawalnych i najlepiej zarabiających gwiazd z Korei Południowej. Także w Polsce cała siódemka tworząca grupę cieszy się wielką sympatią, głównie w kręgu fanów muzyki K-pop. W 2018 roku grupa znalazła się na szczycie listy magazynu Forbes jako najbardziej wpływowe osobistości w Korei. Ta Popowa grupa może pochwalić się ogromnymi sukcesami, między innymi pierwszym miejscem na liście albumów Billboard 200, ogromnym zaangażowaniem fanów i rekordową, ponad 4 milionową sprzedażą albumów na terenie samej Korei Południowej. Za wszystkie osiągnięcia BTS zostali wpisani też do Księgi Rekordów Guinnessa. A prezydent ich kraju odznaczył ich orderem Cultural of Merit, przyznawanym za wybitne zasługi w dziedzinie kultury. Sam Jungkook, będącym członkiem tak sławnego bandu, jest również filantropem i ambasadorem UNICEF, a dzięki rozwijającej się karierze stał się jednym z najbardziej uwielbianych i docenianych wokalistów w Korei, Japonii i Chinach. I tak też fanów wokalisty uraziły już pierwsze słowa, które padły w Dzień Dobry TVN. Na dźwięk pseudonimu wokalisty rozbawieni gospodarze przyznali, że nic to nazwisko im nie mówi. Później prowadzący program ocenili delikatną urodę Kuka. Kulczyńska stwierdziła, tu cytat, Twarz powiedziałabym niespecjalnie bardzo męska, prawda? Włosy zakładam, że farbowane. Andrzej Sołtysik dodał komentarz o dziecięcej urodzie i porównał wokalistę do małego księcia. Przyznał, że jego zdaniem kolczyki i fryzura nie robią z chłopaka najprzystojniejszego na świecie. Uwagi te oburzyły fanów zespołu. Oliwy do ognia dodała wyemitowana po wypowiedziach prowadzących sonda uliczna, w której Adam Feder pokazywał przypadkowym osobom zdjęcie zwycięzcy plebiscytu i pytał Polaków, co sądzą o takim kanonie piękna. Reporter Dzień Dobry TVN pomylił jednak Jungkooka z jego kolegą z zespołu J-Hope, pokazując przechodnim nieodpowiednią osobę. Osobę, a jego rozmówcy nie szczędzili krytyki w kierunku osoby z fotografii. Cóż, o gustach się nie dyskutuje, a urodę jest raczej kwestią bardzo subiektywną. Należy jeszcze zwrócić uwagę, że wyróżnienie w rankingu ma charakter symboliczny, ponieważ T.C. Kandler, który od wielu lat już prezentuje listę stu najprzystojniejszych mężczyzn na świecie, ma na celu m.in. pokazywanie międzynarodowej różnorodności. Twórcy wyraźnie podkreślają, że przy końcowej ocenie liczy się nie tylko wygląd fizyczny, ale również całokształt, czyli pasja, radość, nadzieja i elegancja, jaką dana osoba sobą reprezentuje. Dlatego komentarze prowadzących spotkały się z ogromną krytyką. Oprócz zarzutów o rasizm, śniadaniówce zarzucono nieprofesjonalizm i brak szacunku. W Sieci zawrzało. W wyniku tej wpadki reporter Feder został zwolniony. Stacja natychmiast wydała przeprosiny na wszystkich mediach społecznościowych, głos zabrała także prowadząca Anna Kalczyńska, która broniła się twierdząc, że nie chciała nikogo urazić. Zaś Andrzej Sołtysik powielił na swojej stronie wpis tvn -u. To jednak nie wystarczyło, by załagodzić sytuację. Do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji wpłynęły skargi, w dodatku zagorzali fani zespołu szybko roznieśli sprawę po social mediach. Przez co sytuacją zainteresowały się media międzynarodowe, które też informowały o zajściu. Na sprawę zwrócił uwagę m.in. wielki koncert medialny KORABU, który zajmuje się rozrywką i mediami cyfrowymi i znany jest z promocji K-popu. No i jak myślicie ciekawcy, czy stacja TVN będzie musiała ponieść jeszcze jakieś konsekwencje, czy ludzie szybko zapomną o tej sprawie? Jak odbieracie tę sytuację i po której stronie konfliktu jesteście? Dajcie znać w komentarzach, nie zapomnijcie też o lajku i subie naszego kanału, a jeśli podobał się Wam odcinek, pokażcie go znajomym. Do usłyszenia, cześć!